Hejo, moje żyrawki, co tam? <laughs> No, dzisiaj widzimy troszeczkę inaczej, w sensie troszeczkę inaczej, już był jakiś odcinek z mm, zabójcy, z D B D, Dead by Daylight. No, ale tak sobie stwierdziłam, że w sumie to czemu by sobie nie nagrać jeszcze jednego, bo w sumie ja ogólnie strasznie lubię tą gierkę. No i tak sobie wlecił kolejny odcineczek właśnie z D B D. No nie wiem, może w sumie napisać, czy wam się podoba i czy tak byście chcieli, bo w sumie no niby to jest to samo w sumie, a niby nie. No ale to już w sumie jakby nie wiem, od was zależy. Piszcie, możecie napisać koniecznie w komentarzu, czy byście chcieli jeszcze jakiś odcinek, na przykład z D B D, może jakimś innym zabójcą, chociaż powiem wam szczerze, że akurat zabójcą to gram tylko z Jawą. No ale mogę się do was dostosować oczywiście, co nie? Wszystko dla was. No. To już od razu nam strasznie szybko meczyk znalazło. <laughs> Nawet nie musiałam czekać, ścinać e, wideo, wszystko jest tutaj na żywo. O. <laughs> No. Mamy jakichś dwóch dziadków i z papierosami. Tam będzie jakaś skrzyneczka, latareczka, to będzie mnie wkurzać pewnie. I e, ziomka z okularami. No dobra. Czy to są dobrzy przeciwnicy? Zobaczymy. Czy uda nam się ich zabić? Nie wiem. Czy uda nam się ich powiesić? Oddać w ofierze? Nie wiem. Zobaczymy. Wszystko się okaże. Czy nam uda. Trochę wyszłam z formy, jeżeli mogłabym ją kiedykolwiek mieć. <laughs> Bo w sumie to trochę nie grałam. Ale tak stwierdziłam sobie, że dobra, tak na spontanie to zrobimy. Może będzie śmiesznie. Dobra, mamy. Kurczę, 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 kurczę. Dobra. <laughs> No to lecimy, że tak powiem. Jest otwarta przestrzeń, to w sumie dla mnie zawsze otwarta przestrzeń jest trudniejsza dla zabójcy, łatwiejsza dla ocaleńcy, ocaleńców. Ponieważ, wiecie, no jednak oni mogą się wszędzie tutaj ukryć, nie? A ja tak już nie do końca. I wszędzie mi widać. Nie wiem, co oni za bardzo chcieli zrobić, ale trochę zepsuła. Troszkę żem zepsuła. No dobra, ale jakoś wolno biegnie. Uuu, ale go wzięliśmy, widzieliście to? Że mnie ścięło. Ale tu już na wronki, e, wiecie, one ratują sytuację na mnie. To są moje przyjaciółki. Wronki. Dobra, zaraz go tutaj chyba dorwiemy. Co, dorwiemy go? No nie wiem. Dobra, chodź tu. A, rzuci na paletę. Ha, ale nie zdążył. W sumie nie wiem, czy jest warto go podnosić, bo musimy to zrobić. A, już uciekł, dobra. To nie, bo ogólnie jak jest się jakby w tej palecie, to można, wiecie, zrzucić, nie? No ale dobra, tutaj haczyk jest, to tam za dużo tym swoim szamotaniem nie zrobi gówniarz. Go już wieszamy.
Dobra. Mhm. No dobra. Już tam tutaj Wronka coś pokazała. A, już mamy tutaj gówniarza. Na celu. Czy będzie dobry? Czy on wygra ze mną, czy nie? Już widzę, że jakieś palety mi chce rzucać, ale tak nie do końca mu coś to wyszło. No dobra. No to już mamy na celowniczku, nie? O, już tutaj wiecie. O, nie lubię tych, że tak powiem, okien, bo one są, wiecie, wspierające bardziej zabójcę. Dobra, wrócimy sobie do tego, bo tam tylko chyba żeśmy trochę zgubili. A tu może jeszcze tam weźmiemy ich. Hmm. Jak to będzie? No sorry, stary, ale że tak powiem mi się na oko rzuciłeś. To już ciebie powiesimy, wiecie. Żeby było już ta trójeczka, to już zawsze łatwiej, nie? Żebyśmy jakieś generatory sobie pomieścili, kurde, bo oni to łatwo mają, kurde, nie? Sobie rozwalimy. Jeden, drugi, trzeci. Dobra. Trzeba nie porozwalać te generatorki, bo oni sobie za dużo pozwalają, nie? Gdzieś ten dziadek jest. Tu już krew widać. Będzie chciał ratować tego typa. Nie wiem, on się schował w tej, tej. No. Niestety ci się nie udało. Dobra. Gdzie powiesimy? To ciebie w sumie tu powiesimy. Co, się nie wyleczyłeś w ogóle? Ziomuś, to nie jest dobry plan ogólnie, tak się nie wie, nie leczyć, nie? Że tak powiem. Uuu, ale to było dobre w sumie, nie wiem, czy on jest tak naprawdę. <laughs> Amsza, ty to jednak dobra jesteś? Dobra. I to nam spitolił? Ale nam rzucił paletę. Nie no, teraz to... Teraz to już gniew u mnie, nie? Ja już tutaj, wiesz... Wkurzenie pełną parą. Tam już nam, kurde, ściągnęli gówniarza. Nie może być. No i gdzie tam poleciałeś? No i gdzie? No i gdzie ty się tam wybierasz do tego domku, co? Że jakaś imprecha. Idę do ciebie. Kurwa, znowu przez okna mi lata. Zeskoczy na stówę. Nie, nie przewidziałam przyszłości. Dobra. Nie udało mi się. A bo tam da się w ogóle zeskoczyć? No da się. Wiem, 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 widziałam go. Jak przez mgłę.
No nie wiem w sumie. Dobra, chyba musimy iść tam, bo oni tam te generatorki coś tam robili, wiecie. Już się jeden podleczył. Ja nie wiem, ty to chyba specjalnie to robisz, co? Tak mi się na te oko rzucasz. Żebym ja cię tak widziała. To do ciebie nie idę, bo ty tam, to jest akurat ten autobus, to jest taka sytuacja, że zawsze ja tam na przykład sobie kombinuję, żeby mnie nie było złapana, nie? Dobra, bierzemy sobie ciebie. O, to jesteś ty i ty byłeś już trzysta razy na haku. Ty za to rzuciłeś mi paletę na główkę. To, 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 to już cię biorę. Dziadek. Dziadek, ty już jesteś na celowniku, nie? Ty już jesteś na celowniku, no nie? Nie rzuca się mi palet pod kurde, co nie? Pod nogi. Ale żeś zrobił, myślałam, że cię zabiłam. O Jezu, to, to było trochę bez sensu. Dobra, dziadek. Dziadek. Ty mnie, stary, nie denerwuj, bo wiesz, jakby wszystko można, ale nie pogrywanie ze mną. Nie ma takich żartów, nie? Nie ma, kurde, dobra, patrz, powieszę cię tam na górze, żebyś taki, mm, jakby umarł w takim godnym miejscu, na szczycie. Na szczycie, proszę bardzo. Piękny haczek dla ciebie. No, dobra. Tam coś kombinują. Dobra, to trzeba się pobawić tymi mocami, bo sobie zapomniałam o nich. Że takie coś w ogóle istnieje. Coś tu kombinowali z tym hakiem. Dobra, udajemy, że go nie widzieliśmy. On nam rzucił tą paletę. Tak trochę... Nie wiem, czemu to wyszło. Zniszczymy sobie to. Myślisz, że on się w tej szafie schował? Nie. Nie schował się w tej szafce, dobra. Tamten ziomuś sobie wisi. To w sumie jest w dobrej sytuacji, bo jakby ja widzę, co on tam robi. Eee... Mhm. Co tam wisi? Nikt go nie chciał powstawić? Nie, postawili go. Dobra. Co? Już się pozbędziemy jednego, bo już został dwa, e, jeden generator, dwa, dwa generatory. Jakby to powiedzieć, no... Ale głównie, że już jeden generator został. Dobra. Choć jednego dziada powiesimy. Jeden dziad powieszony i będzie... Jeden i tytuł filmu. Jeden dziad powieszony. No, to dobrze mi poszło ogólnie. <laughs> Dobra, czasem nie wychodzi, jak widzicie. Tak jest. Różnie to bywa. Nie wiem, po co tu idę w sumie. Ale dobra.
Jeden dziad powieszony. A widziałam jakąś krew ogólnie. Się nie skupiałam zbytnio na tych generatorach, tylko na nich zbyt, tak wiecie, że goniłam, tu jeden, tu drugi. Te generatory są strasznie daleko od siebie, więc coś czuję, że coś nam nie wyjdzie. No ale dobra. Mówi się trudno, żyje się dalej. <laughs> Eee, tam jeszcze poleczyli i widzę, że nie potrafią zrobić generatorka. Co tam robisz, dziadeczku? Co tam... O Jezu. Co tam kombinujesz? Co tam kombinujesz? No co, dziadeczku? Chodź, zniszczymy ci ten generatorek, bo trochę... I co, dopiero teraz mnie wkurzasz tą świeczką swoją? Gdzie ty tam jesteś? Tam ucieka, pa jak ucieka mi, kurde. Poświecił mi świeczką. Powiedział, jaki to jest super ziomuś, nie? A teraz mi ucieka, gówniarz. A tu wszyscy są w ogóle. Wiecie co? To ja bym sobie zabrała, wiecie kogo? Tego, a wiecie dlaczego? Bo jak jest dwójka, to będzie łatwiej mi. A on już ma bodajże od ostatniego haka, nie? A jest jeden generator, więc ogólnie tak opłacałoby się go zabić, nie? Ja mu tak biegnie, biegnie. I strasznie daleko jest. Dobra, ja wiem, że to jest mało opłacalne, bo coś czuję, że tamci już zaraz ten generatory zrobią. Ale chociaż tego zabijemy, nie? Dziad i młodziak. No chodź, już się tak nie, bo jeszcze coś może zabije, a nie, ty kurde mi tutaj będziesz uciekać i dawać reszt, kurde, potu. Tak już z ciebie nic nie będzie, stary, ja już cię tutaj doganiam. No i co? I myślisz, że co? Że mnie pokonasz, stary. Ty już zdychasz. No właśnie. Dobra, jak jeszcze mi nie zrobią tego generatora, to będzie super. Dobra, ciebie, ty już tobie pożegnamy, chociaż ty czy masz? Ty już masz chyba ostatni. Jak myślałam. Dobra. Tego sobie zniszczymy. I teraz musimy, kurde, szybko tam iść. Bo tam ten generator może być robiony. Wszystkie generatory są już robione ogólnie. Który był robiony? Na pewno jest robiony. Musimy sobie tam, nie, tam jeszcze sobie pójdziemy na piechotkę. Bo ten generator jest nawet nietknięty. Wydaje mi się, że oni będą coś tam, tam, wiecie? Oni będą coś z tym kombinować. Tak mi się wydaje. No, kombinują, widzicie? Bo jest najdalej. Schowany jest tak jakby. To będą z nimi kombinować, nie?
Będę kombinować z tym generatorkiem. Oż! Ale mnie denerwuje. Ty mi tutaj, wiesz, nie podskakuj. Nie, nie zrobiłeś nic z tym generatorkiem. Jezu. Znowu się ten krz... Znowu się to płomienie za... Ja nie wiem. I co myślisz, że co, gówniarzu, że cię nie zobaczę, tak? Ale mnie zwodzisz, ale mnie zwodzisz. Ale mnie zwodzisz. Nie zwodź mnie, bo cię... Nigdzie, no nigdzie i patrz. Patrz, co mi zrzuci paletę, tak? <laughs> Śmieszny jesteś. Ja to to wiesz. Nie dam się tak zwodzić. Idzie mi, kurde, gówniarz u... Dobra. Co? My go zostawimy na chwilę i... Tu sobie kopniemy ten. Kopniemy sobie. Aha, ty tu jesteś. Wiesz co? Wydaje mi się, że coś ci nie wyszło, dziadek. Wydaje mi się, że coś ci nie wyszło. Dobra, już cię bierzemy, że tak powiem. Nawet jak zrobi tamten, to będę miała, że tak powiem... No, nie wyszło ci to trochę. Przykro mi. Ciebie, tobie już podziękujemy, nie? Pójdziemy tam może najbliżej. Gdzieś, gdzieś cię pójdziemy. Wiecie co? Jeszcze zdążymy chyba dojść tutaj. Mm, on już nawet chyba nie próbuje, że tak powiem. Nic robić. Trochę późno się skapnął. Ej, wiesz co, jednak, jednak, jednak coś popróbuję, dobra. Gdzie jest tam? Odpuściłeś se? Czemu se odpuściłeś? Co za taktyki dziwne? A, ważniejszy jest, kurde, ziomuś z ekipy i mi tam uciekacie. No dobra. Wiesz co, gówniarzu, ty mnie trochę już denerwujesz. Ty jesteś dobry, więc warto by było cię zabić. <laughs> To jest dobry gracz. On będzie tutaj teraz na ten autobus? Nie? Nie będziesz na autobus? No dobra, w sumie ułatwiasz mi sytuację. Bo ja cię już zaraz tu... A, znowu mnie zwodzi. Pa, jaki to jest zwodziciel? Kurde, myśla-, myślałam, że mi się uda. Myślałam, że mi się uda. Dobra. Lecimy, kurde, gdzie ty tam uciekasz mi? Patrz, jak ja tu... Super, za... co za kamień, ja nie wiem. Nie wiem, czy mnie widział? Jak mnie zwodzi, nie lubię tego zwodzenia. On jest dobry. Ale żebym zrobiła, ale żebym zrobiła, ale żebym zrobiła, zepsuła to. Dobra, w końcu, żebym go zabiła, no kurde. Ale dobry, nie? Ale kurde, zwodził mnie normalnie. Hitowo mnie zwodził. Nie no, tak jak hak go zanieść. Kurde, chyba nie zdążyłem. Trochę, żebym zepsuła sprawę.
<gasps> Ale mi uciekł. I gdzie on jest? Tam. Dobra. Trochę żem zepsuła. Co ty robisz? Ty jesteś zraniony. I coś jeszcze próbujesz? Dziadek, co ty kombinujesz? Dobra, to sobie przynajmniej właz zamkniemy. Idziemy i sobie właz zamkniemy, bo tam od razu był włazik. To ostatni nie chce ucieknie, nie zawsze trzeba tak być dobrym dla ostatnich. No, ty już się powiesiłeś. Co? Ty nie masz ostatniego haka? Ty, dziadzie, jak coś to zrobił w ogóle? Tu te wrota się otworzyły. No dobra. Co zrobisz? Pomożesz koledze? Ryży zepsuł. Dziadek, nie pomożesz koledze? No i co ja z dziady mam z wami zrobić, co? Co ja dziady mam z wami zrobić? Nie wyszło wam. Co? Ciebie powiesimy. Nie, ciebie nie powiesimy. Ciebie powiesimy, dobra, bo ty, ty byłeś w sumie dobry, ten chciał uciec, chociaż w sumie nie chciał uciec, więc tego powiesimy. A temu damy uciec. Proszę. No chodź. Grzeczny, no. No chodź. Chodź, ślimaku, tu. Tam, no i tam ci uciec. Bardzo ładnie. Pa, pa! No skakuj już. Dobra. Trzeba było, bo pomógł, nie, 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 nie uciekł, tylko, że tak powiem, wrócił, więc w sumie to za to, że w sumie wrócił, no to wiecie, jakby no... No dobry ziomek, wykazał to serce, nie, że jednak on nie ucieknie sam, chociaż mógłby. Tego wiecie, no trzeba było mu dać, nie? Trzeba było mu dać, jak uważacie? Akurat jestem zabójcą, ale wiecie, jednak każdy zabójca był kiedyś, wiecie, miał trochę w, w tej dobroci, no może nie, nie wiem. Ale wiecie, trzeba było tak zrobić, no bo kurde, no, no jak to by inaczej, nie? Pomógł jednak, nie? No dobra. Musiałam to zrobić, nie, nie mogłam. Moje serduszko po prostu powiedziało, musimy to zrobić. <laughs> No, mam nadzieję, że odcinek się podobał, to bo w sumie ciekawe to było. <laughs> Jak na tak długą przerwę, coś tam się udało, więc myślę, że jest spoczko. No dobra. Możecie, napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wam się odcinek podobał, czy chcecie tą giereczkę, czy nie. No ja wam mówię, buziaczki <laughs> i pa pa.